dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na przejściu dla pieszych w Burakowie odbył się zapowiadany ponad dwa tygodnie wcześniej protest, którego celem było zwrócenie uwagi na komunikacyjne problemy mieszkańców Łomianek. Protest odbył się pod hasłem Zielone światło dla Łomianek. W zaplanowanej na dwie godziny akcji wzięło udział około stu protestujących. Jak informowali obecni na miejscu funkcjonariusze policji, protest przebiegł spokojnie i bez żadnych incydentów.
Jesteśmy w Łomiankach przy ulicy Przyłuskiego, ulicy Warszawskiej, odbywa się protest. Jest nas ponad sto osób, trochę więcej niż e, planowaliśmy, e, ale to bardzo pocieszające, dlatego że pokazuje, że problem dojazdu do Warszawy jest ważny dla mieszkańców naszej gminy. Jest to pierwszy protest, wydaje się, że chyba nie ostatni. Jeżeli Warszawa nic nie zrobi, na pewno będziemy dalej protestować. W najbliższym czasie planujemy zorganizować kolejne spotkanie z mieszkańcami, żebyśmy porozmawiali, co dalej planujemy, co się udało, żeby sobie też podsumować tą akcję, która dzisiaj się tutaj odbywa. No i zapraszam na kolejne. Myślę, że jeżeli nas będzie więcej, to będzie jeszcze większy wydźwięk w Warszawie.
Dlaczego my tu stoimy? Stoimy dlatego, że nie możemy dojechać do Warszawy, do lekarza, do szkoły, do pracy, do przedszkoli. Są trudności w dojeździe do Warszawy, blokują nam światła, nie, nie ma możliwości dojazdu do, do, do różnych instytucji, żeby załatwić sprawy. Dlatego tutaj stoimy i, i chcemy zaprotestować, żeby pokazać prezydentowi, żeby nie blokował, żeby rozwiązał naszą sytuację.
Z pozycji mieszkańców Burakowa bardzo prosimy, to jest nasze, to jest pierwsze osiedle w Łomiankach, najbliższe Warszawy i mamy ogromną prośbę do prezydenta, do miast Warszawy o współpracę z nami, o potraktowanie nas naprawdę poważnie. My nie, nie protestujemy tylko w imieniu mieszkańców naszego osiedla i Łomianek, ale wszystkich przejeżdżających tranzytem przez Łomianki. Prosimy o współpracę i y, ułożenie tak relacji, by można było rzeczywiście wyjechać stąd szybko do miasta, nie blokując naszych ulic i nie utrudniając nam życia.
Wszystkie dotychczasowe działania, zarówno władz lokalnych, jak i władz samorządowych miasta stołecznego Warszawy nie przynoszą żadnych skutków, jeżeli chodzi o rozładowanie korków w naszych Łomiankach. Nic to nie pomaga. Ja Państwu pokażę wydruk, to może nie będzie dobrze widoczne, ale wytłumaczę, o co chodzi. To jest wydruk z G P S-a w moim samochodzie. On jasno pokazuje, że trasa z Łomianek do Ursusa, kiedy cofniemy się do Palmir, pojedziemy przez las i dojedziemy do Ursusa, trwa godzinę i jedną minutę. Dokładnie tyle samo, moi drodzy, ile dojeżdżamy w tej chwili z Łomianek do centrum, do metra Młociny.
To pokazuje, w jakiej katastrofie komunikacyjnej żyjemy. Mamy dosyć tego, że stoimy w korkach po dwie godziny, po trzy godziny, jak wracamy do domu. Nasze dzieci są przemęczone, one nie mają szans dojechać na ósmą rano do najbliższych szkół w Warszawie. Jeżeli władze lokalne nie chcą nam pomóc, władze samorządowe w Warszawie nie chcą pomóc, dobrze, pójdziemy z tym dalej. Sprawa została już zgłoszona do Rzecznika Praw Obywatelskich oraz do prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Karola Nawrockiego.
Protestujemy po, po to, żeby godnie dojeżdżać do Warszawy, do pracy i do szkoły. Według mnie tutaj Warszawa blokuje przejazd przez skrócanie świateł. Nawet dzisiaj ten protest został zakłócony, ponieważ światła na naszym przejściu zostały zmanipulowane i mamy bardzo krótkie zielone.
No, jesteśmy tutaj po to, żeby e, powiedzieć, e, pokazać wszystkim, jakiej trudnej jesteśmy sytuacji, jak bardzo potrzebujemy e, polepszenia komunikacji z Warszawą, z centrum. Tak naprawdę dla nas najlepszym rozwiązaniem byłaby kolejka lub przedłużenie metra lub tramwaj, ale chociaż czasowo ten buspas na pewno bardzo by nam tutaj ułatwił komunikację i dojazd do Warszawy.
Dobry wieczór. Jesteśmy tutaj po to, żeby powiadomić wszystkich, którzy nie mieszkają w Łomiankach, a muszą dojeżdżać tutaj, wyjeżdżać z Warszawy, że sytuacja z wyjazdem z Łomianek jest tragiczna od bardzo długiego czasu. Nie można stąd wyjechać ani rano, ani wieczorem, ani w ciągu dnia. Korek jest cały czas. Od dwudziestu lat ponad mieszkam w Łomiankach i na początku lepiej się stąd dojeżdżało do Warszawy niż z Targówka, na którym mieszkałam wcześniej. W tej chwili przez te dwadzieścia kilka lat przybyło mieszkańców bardzo, powstały nowe osiedla, a nie zmieniło się zupełnie nic. Jest ta sama droga, ten sam dojazd do Warszawy. Jest tragicznie.
Protest jest po to, żeby normalnie wyjechać z Łomianek do pracy, do domu, do przedszkola, co niektórzy. Tak więc w tej chwili jest naprawdę koszmar. Godzinę, półtorej niektórzy, zależy gdzie kto chce się dostać. No to jest po prostu tragedia. No trzeba to zmienić.
Myślę, że buspas w Łomiankach będzie dobrym pomysłem, bo jestem fanem komunikacji miejskiej.
Dla mnie ta akcja jest bardzo ważna, bo nie chcę, bo szanuję swój czas. Chciałbym być w, na miejscu o godzinie, która mi pasuje, a nie godzinę później.
Protest jest po to, żeby y, naszymi decydentami potrząsnąć, dać im mandat do reprezentowania nas tam, gdzie trzeba, żeby wpłynęli na swoich urzędników i żeby nam wreszcie tutaj stworzyli możliwości, żebyśmy mogli normalnie dojeżdżać do Warszawy.
Jeżeli, jeżeli będziemy tak stać i, i coś pokazywać, że, że nie jest dobrze, że, że ta droga do, do Warszawy, te siedem kilometrów do, do, do zwykłej metra jest jeszcze czymś, czymś, czymś osiągalnym, a nie tylko y, staniem w korkach godzinę, półtorej i wrat, powrót tak samo. To są, to są proste sprawy. Bardzo łatwo jest na przykład pojechać rowerem latem, ale o tej porze roku już nie da się dojechać do Warszawy rowerem. To jest potrzebne. Po to tutaj marzniemy, <laughs> stoimy.